Cześć! Dzisiaj wybrałem się na SSP w miejscowości Łąg Kolonia. Oznaczyłem je numerem 3, gdyż wzdłuż kilometrowania linii kolejowej numer 203 jest to trzecie SSP w tej miejscowości. A Łąg Kolonia znajduje się w województwie pomorskim, powiecie chojnickim, gminie Czersk. Dawniej było to województwo bydgoskie. Zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra i też dla was relacje Mati08.
Także zaczniemy od prezentacji tego SSP. Kategoria B wyposażona jest w automatykę typu BS 2000, znajdującą się w tym kontenerze. Jak i również dwa sygnalizatory Scheidt Bachmann, LEDowe oczywiście, dwa razy GZT 30, dwa napędy HSM 10E z drągami Scheidt Bachmana wraz z kamerami oraz lampami. Przejazd prezentuje się bardzo ładnie. Idziemy dalej. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 203, a tak dokładnie na 62 km i 611 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Chojnice i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Czersk. Widać tam SSP, na którym już byliśmy, ssp łąg Kolonia 4. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Tczew i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Łąg i widać tam już kolejne SSP, Łąg Kolonia 2 i Łąg Kolonia 1, które również nagramy. Dużo tego jest naprawdę. Cały dzień tu spędzę. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo. Tam widzimy również drogę krajową numer 22, po której te samochody jeżdżą. To jest jedna z moich ulubionych dróg tutaj w okolicy, ponieważ biegnie właśnie wzdłuż linii 203 przez Elbląg i jeszcze dalej do Braniewa, już w postaci S22, tej tak zwanej betonówki. No nic, my teraz czekamy na przelot pociągu REGIO Relacji Tczew Chojnice. Zapraszam.
Przeleciał nam SA132 jako REGIO do Chojnic. Słychać echa z sąsiedniego przejazdu. No, także bez zbędnego przedłużania, z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati08. Cześć!